Halo, cześć, siemano wszystkim, z tej strony PitorasGaming, to jest kolejny odcinek z OMSI 2 i dzisiaj jesteśmy na mapie Poznania, jedziemy linią 73 lub właściwie teoretycznie już powinniśmy jechać 173, no ale jedziemy jeszcze teoretycznie po staremu i po nowemu, także fizycznie na tablicy mamy 100 setkę, a w grze mamy bez setki. Także włączymy sobie oczywiście połóweczkę, ja sobie częściowo autobus uruchomiłem, żeby już nie zabierać czasu niepotrzebnego. Postarałem się o lepsze oświetlenie, żeby wszystko było znacznie lepiej widoczne i mam nadzieję, że tym razem kamera będzie znacznie lepiej ustawiona, bo już je coraz bardziej zaczynam irytować. Mam tutaj taką karteczkę, którą przygotowałem już wcześniej sobie, a po to, żeby pokazać Wam, że te wentylatory jak najbardziej działają. Jak widać, się podnosi. Na tym drugim byłoby lepiej to widać, bo ten wentylator troszeczkę mocniej dmucha. To są dwa inne. Ten jest od procesora, ten jest jakiś kupiony. Dobra, mamy już za chwilę odjazd, także włączamy sobie. A, ręcznie miałem wyłączone, dobra, ale to już zobaczyliście chociaż, że to działa. Godzina odjazdu, tutaj też. I jedziemy. Następny przystanek, Rondo Śródka. <clears throat>
Następny przystanek Rondo Śródka.
Jak widać, retarder też ładnie się pali, także wszystko ładnie, fajnie, pięknie. <clears throat> Jeśli film Wam się spodoba, to oczywiście pamiętajcie o łapeczce w górę, to bardzo motywuje do tworzenia kolejnych materiałów na kanale oraz oczywiście również lepiej pozycjonuje filmy. A jeśli nie subskrybujesz tego kanału, to oczywiście zapraszam do subskrypcji. Taki <clears throat> na dole czerwony magiczny przycisk powinien być szary i oczywiście pamiętaj o dzwoneczku, żeby być jak najbardziej na bieżąco. <clears throat> Zarówno z nowymi filmami, jak i również ze streamami. A ostatnimi czasy również streamy pojawiają się z na przykład Train Drivera, maszyny, edytora Lotus, samego Lotusa <clears throat> oraz czasami jakieś inne odwały, typu na przykład Scrap Mechanic, czasami się pojawi, Train Sim World się pojawi czasami. I co to jeszcze? Czasami może coś innego się pojawi, tam jakieś różne losowe gry potrafią się też pojawiać.
<clears throat> Dobrze, jaki mamy dzisiaj temat tego odcinka? Po pierwsze, wynik ankiety. <clears throat> Nie wiem, jaki jest jeszcze w momencie nagrywania ostateczny wynik ankiety, aczkolwiek jak ostatnio sprawdzałem, to
Rondo Śródka.
najbardziej chcecie, żeby kamera z głowy była jakby na głównym ekranie, a gra była w takim malutkim okienku jakby podglądowym tylko. To wszystko będzie od Was zależeć, może jeszcze do czasu publikacji tego filmu to się zmieni, aczkolwiek jeśli to się nie zmieniło, to w tym momencie Wam się wyświetla wynik tej ankiety i oczywiście wynikowy film wyświetla się zgodnie z Waszym, że tak powiem, życzeniem. Dobrze, a tymczasem jedziemy w kierunku kolejnego przystanku na Zawady. I sobie dzisiaj porozmawiamy m.in. o tym,
Następny przystanek Zawady.
jakie są koszta mniej więcej utworzenia takiego pulpitu uzbrojenia, że tak to nazwę.
Przystanek na żądanie.
Jak i również jak działa SRG 4000P razem z OMSI i ewentualne jakieś tam skojarzenia z tym związane. No i to czerwone mamy, nic nie będę widzieć przez jakiś czas, ale tutaj to jest taka trochę metoda na wyczucie, tak nazwę. Włączymy sobie kierunkowskaz w międzyczasie i włączymy sobie widok zewnętrzny, żebym widział w ogóle, co tu się na zewnątrz dzieje. Zewnętrzne wyświetlacze tutaj nie działają, ponieważ to wszystko działa na bitmapa. Możliwość przesiadki na linię 3, 4, 6, o, jest zjebane. <laughs> Na sterowniku coś skopałem i nie troszeczkę, nie w ten sposób. Z poprzedniego przystanku pokazuję przesiadki niestety. A ta będzie zielony pewnie. Tak. Jedziemy dalej. Tak jak widać, czasem jednak trzeba mimo wszystko korzystać z klawiatury. Tu ktoś z komentujących mi polecił, żebym zaopatrzył się w myszkę bezprzewodową albo taką małą klawiaturkę, żebym mógł sobie na przykład na kolana postawić, na nogi tu, żebym... Ktoś tu wsiada, ktoś tu wsiada.
Zawady. Przystanek na żądanie.
Jezu, jak jasno się zrobiło. Aha, bo latarnie się włączyły. Dobra, spoko. Włączamy leniwy guzik. Jedziemy Solarisem Urbino 18, także mamy tak zwany, wszystko drzwi obsługujemy przez tak zwany leniwy guzik, czy tam jak to woli, ciepły guzik. Guzik dla leniuchów. Na żądanie mamy. Następny przystanek Koronkarska. A jeśli byśmy jechali manem, to oczywiście drzwi byśmy zamykali ręcznie przez przyciski.
Następny przystanek Koronkarska.
A że jedziemy Solarisem, to mamy, że tak nazwę, troszeczkę VIP-owskie podejście, luksusowe,
Koronkarska.
albo jak to woli, na leniucha.
Jak zresztą widać na załączonym obrazku. Jak działa SRG 4000P z grą? Z gry pobierane są, znaczy z gry pobierana jest tak zwana prędkość. Prędkość jest przez Arduino generowana na impulsy po to, aby tam mamy tak zwany moduł drogi i ten moduł drogi odbiera impulsy. Na podstawie ilości impulsów na sekundę moduł drogi generuje, z jaką aktualnie prędkością dany pojazd się porusza. No i ta informacja jest wysyłana już potem na SRG, co tutaj jest widoczne, z jaką prędkością aktualnie mniej więcej jedziemy w grze.
Następny przystanek Studzienna. Przystanek na żądanie.
Tutaj też przy okazji widać przebieg i jak daleko mamy do następnej strefy przystankowej, następnego przystanku. Oczywiście autobusik się nam pojawił z racji załączenia przystankowego hamulca. Oczywiście ładnie też gaśnie, ponieważ tą już funkcjonalność dodałem w momencie, kiedy przerabiałem elektrykę. Wcześniej tego nie miałem i jak najbardziej to jest fajny, miły akcencik, który się pojawia. Mogą się pojawić takie rzeczy, że trzeba będzie czasami robić korektę na sterowniku, a to w związku z tym, że czasami, no wiadomo, OMSI potrafi mieć jakieś dziwne lagensy, a z racji tego, że jak OMSI zlaguje w momencie, gdy pojazd się w grze porusza, jeszcze się zmieściłem, na samym krańcu się zmieściłem.
Studzienna. Przystanek na żądanie.
W ogóle nie wiem, czemu tu się zatrzymałem, XD. Następny przystanek, Rynek Wschodni.
Następny przystanek Rynek Wschodni.
I tutaj tym razem ktoś chce wysiąść, to już jest fakt akurat. Przystanek Rynek Wschodni. Z racji tego, że <laughs> OMSI potrafi mieć lagensy czasami, niestety, to jak OMSI dostanie laga, to tutaj prędkość w dalszym ciągu widnieje na sterowniku, także no, trzeba wziąć poprawkę na to czasami, że trzeba zrobić korektę w związku z tym, że na przykład już kolejny przystanek zdąży przeskoczyć.
Rynek Wschodni.
Takie uroki OMSI niestety, tego się już jakby nie da ominąć, ponieważ w momencie, kiedy następuje lag, też frezuje się na chwilę skrypt od Arduino, bo wysyła tą informację, jaką akurat w poprzedniej klatce wideo dostał ostatnio od gry.
O, czerwone. Następny przystanek, Główna. Ktoś do mnie się dobija, nie wiem kto, mniejsza o to w tym momencie. Także sterownik nie jest idealny. Być może sam sterownik też również kojarzycie od typowego kierowcy GAiT-u, gdyż ponieważ na jednym ze swoich filmów pokazywał, jak działa, jak wygląda obsługa takiego sterownika. Tutaj jest podobna zasada, oprócz tego, że nie mam opóźnienia aktualnego, a to w związku z tym, że nie mam odpowiedniego oprogramowania, żeby tworzyć typowo rozkłady jazdy.
Następny przystanek Główna.
Mogę co najwyżej tworzyć przystanki, przebieg trasy, ale myślę, że to jak najbardziej jest duża frajda, że już to wszystko ładnie, fajnie ze sobą współgra. Oj, stop, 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 stop.
Główna.
Dziękuję. Dużo czerwonych świateł mamy, to jest dziwne. Mamy już minutę opóźnienia, no tam bez tragedii jeszcze. Na Pixelu, Na Pixelu Gziływna coś nie wyszło. A dlaczego nie wyszło, zapytacie? Nie wyszło dlatego, że nie wyszło dlatego, iż aż Pixel interpretuje polskie znaki troszeczkę inaczej niż to jest wysyłane przez IBIS SRG. Dlatego niestety wyskakują takie krzaczki. Jakby miał sterownik dostosowany pod ten konwert polskich znaków, to wtedy byś wyświetlał poprawnie. Oczywiście na oryginalnej tablicy R&G nie ma żadnego problemu. Tylko pierwsze i drugie drzwi. Halo, a gdzie trzecie i czwarte? One działają, halo. Nie są zepsute. Tam siadają jeszcze. Oczywiście magiczny przycisk od błędów też działa, nie ma problemu żadnego. Oczywiście wywala błędy, że nie ma podłączonego na przykład czujnika prędkości, czujnika od ciśnienia oleju, od ciśnienia powietrza i tak dalej, dlatego wywala tam jakieś błędy, komunikaty dziwne. Ale te najważniejsze podstawowe funkcje, które chciałem, żeby działają oczywiście, czyli właśnie na żądanie drzwi, przystankowy, retarder i ręczny.
Następny przystanek Urwista. Przystanek na żądanie.
Takie najbardziej podstawowe funkcje, które powinny działać, oczywiście działają.
Urwista. Przystanek na żądanie.
No ktoś się do mnie dobija, no kurczę pieczona, kurczę.
Następny przystanek Gnieźnieńska.
Także cóż, tak to wygląda. To dzisiaj taki bardziej odcinek typowo prezentacyjny.
Przystanek na żądanie.
Myślę, że to będzie. Także za dużego gadania chyba może nie być. Aczkolwiek dużo się zatrzymujemy dzisiaj.
Gnieźnieńska. Przystanek na żądanie.
Dużo jest albo czerwonych świateł, albo na żądaniu dużo się człowiek zatrzymuje. Jest co robić. O, trzecie i czwarte drzwi wskoczyły. Wow, święto lasu. A jakbyście pytali, dlaczego tutaj są tylko dwa drzwi. Niestety multiplexery, które są tam schowane, pochodzą od autobusu dwudrzwiowego, dlatego też się wyświetlają tylko dwa drzwi. Dlatego drugie, trzecie i czwarte są podpięte tylko tutaj pod drugie. Także na przykład otworzę sobie trzecie, to tutaj się wyświetlają jako drugie drzwi. Po prostu uznałem, że skoro nie mam innego wyjścia, to zrobię to w ten sposób. Oczywiście pierwsze drzwi działałem jako pierwsze drzwi. Kiedyś myślałem też o tym, aby umożliwić jakby przenoszenie tego pulpitu w jakiś sposób, tak żeby na przykład każdy mógł spróbować swoich sił jako kierowca autobusu w taki troszeczkę lepszy sposób, publicznie po prostu.
Następny przystanek Gnieźnieńska Cmentarz. Gnieźnieńska Cmentarz.
Na jakieś, nie wiem, na przykład targi hobby, Katarzynki czy coś tego typu, jakieś takie wydarzenia typowo transportowe. Aczkolwiek problem jest następujący. Za bardzo nie wiem, jak można by ten pulpit przenieść, by nic się nie rozdupcyło. Gdyż to wszystko mimo wszystko jest delikatne. Delikatna sprawa, że tak to nazwę, gdyż no, mimo że to wszystko tak w miarę przymocowane, mimo że to jest jakoś tak, niby się to trzyma kupy, ale obawiam się, że jakbym to zaczął rozpinać, przepinać na milion sposobów, po to, żeby jakoś to przetransportować, to boję się, że prędzej czy później by doszło do tego, że coś by przestało działać i bym się tylko niepotrzebnie wkurzał.
Następny przystanek Gnieźnieńska 1. Przystanek na żądanie. Gnieźnieńska 1. Przystanek na żądanie. Następny przystanek Bogucin Bałtycka. Przystanek na żądanie.
68 na godzinę. Kilometr ma z różnicy stąd, 990 metrów konkretnie.
Retarder działa, wszystko ładnie, elegancko. Czyli pierwszy raz na czerwono to się załapałem, wow. Święto lasu. To mi się tu jeszcze nie zdarzyło. Normalnie są, no, a ty, no, chociaż opóźnienie. <laughs> Chociaż opóźnienie nadrobiliśmy. Zawsze jakiś plus. No. Sznela, sznela, sznela. Dankeschön. Także, tak jak to wcześniej wspominałem, to w jaki sposób w tym momencie widzicie materiał, to jest uzależnione w tym momencie jakby od was i dzięki wam i poprzedniej ankiecie również dzięki waszemu głosowaniu w sumie tak naprawdę, o, wszystkie drzwi, wow.
Bogucin Bałtycka. Przystanek na żądanie.
Materiał wideo się wyświetla w taki sposób, jaki się wyświetla w tym momencie. Przypominam również oczywiście o tym, że jeśli nie subskrybujesz tego kanału, to zapraszam do subskrypcji oraz pozostawienia dzwoneczka, żebyś otrzymywał wszystkie powiadomienia. A jeśli podoba Ci się ten materiał, to zostaw oczywiście łapeczkę w górę, to bardzo motywuje do tworzenia kolejnych materiałów oraz również lepiej pozycjonuje filmy na YouTubie. A tymczasem jedziemy w kierunku Bogucin Pętla. Jak tutaj pamiętam nagranie wujka Bohuna, jak <laughs> zrobił sobie niemy challenge, że tak to nazwę, że przez całą trasę w jedną stronę w ogóle nie będzie gadać i był wielce zdziwiony, że jak to możliwe, że pętla autobusowa była normalnym przystankiem, w ogóle udziwniony, dziwny Poznań, halo, co się dzieje i tak dalej, nie?
Następny przystanek Bogucin Pętla.
Także było ciekawie.
Bogucin Pętla.
No, ale taka jest poznańska rzeczywistość, że na linii 173 obecnie Bogucin Pętla jest normalnym przystankiem. Kiedyś swego czasu było to normalne rzeczywiście pętla jako jakiś tam kurs wariantowy, a obecnie to jest normalny przystanek na trasie. No już niewiele przystanków nam zostało, już tam chyba z 3 przystanki ostatnio zostały, także taka króciutka miła linia. 1,5 kilometra do kolejnego przystanku mamy, no według SRG przynajmniej, 1480 metrów. Także cóż, no to jedziemy.
Stop. I tutaj się jakoś tak ładnie wepchnąć. Następny przystanek Janikowska. Tam będzie pusto. I tutaj się wepchniemy. Tak. O panie, co tu się dzieje? Halo. Szalone rzeczy. Ciężko się jest przestawić teraz, żeby nie patrzeć na prędkościomierz tu, tylko tu.
Następny przystanek Janikowska. Przystanek na żądanie.
I to jest wszystko, będzie kwestia czasu raczej, żeby się przyzwyczaić teraz do tego. Ale myślę, że wszystko z czasem przyjdzie jakiś taki nawyk, że znowu, że będę patrzeć tutaj, a nie tam. Koszty utworzenia takiego stanowiska, uzbrojenia samego pulpitu, żeby w miarę możliwości działał z OMSI właśnie. Cóż, nie licząc załatwienia sobie obudowy tego pulpitu, tego całego plastiku z przyciskami i tak dalej, bo to też różnie możecie dostać. Raz dostaniecie z przyciskami, ze wszystkimi przyciskami możliwymi, a raz dostaniecie sam tak naprawdę plastik. Także koszty uruchomienia pulpitu bez ekranu i bez sterownika oczywiście, to powyżej 500 zł, raczej coś koło 1000, liczyć trzeba sobie, bo to zakup Arduino, okablowania, <laughs> cierpliwość, umiejętność programowania to się też przyda, zarówno Arduino, jak i OMSI. W ogóle mamy troszeczkę diabelski numerek 777. Hell? Nie, no 666 to by był hell w sumie. Cóż, koszta są wysokie. Uruchomienie samego tego ekranu to są koszta samego ekranu. To są koszta 1500 zł, myślę. Od 1500 zł. Trzeba sobie liczyć. I trzeba dorwać się jeszcze do dokumentacji technicznej, której no my nie możemy udostępnić, ponieważ swoje sobie zapłaciliśmy za to, żeby dorwać się do tej dokumentacji i tak sobie po prostu nie możemy jej udostępniać. Także nie ma tak łatwo. Samo SRG też swoje kosztuje. To konkretne chyba kosztowało 500 zł, jeśli dobrze kojarzę, ale nie jestem w tym momencie pewien. Tablica wewnętrzna 250, zewnętrzna to chyba gdzieś tam leży, z 300 ileś. Moduły drogi po 50 zł, moduł drogi, moduł IBIS, moduł zapowiedzi, który nie działa, ale może kiedyś będzie działać.
Janikowska. Przystanek na żądanie.
Tu też czerwony, tej no święta lasu, naprawdę. No stoję dzisiaj w takich miejscach, gdzie w życiu bym się nie spodziewał, że będę stać. Naprawdę.
Przystanek Janikowska. I pewnie wyjadę ze strefy, bo coś się zmuliło. Wyjechałem ze strefy. No, czyli trzeba będzie zrobić korektę. O, wybrałem przystanek docelowy. Dobra, zdupiłem. Już Janikowska miał być. Także z racji tego, że przerobiłem elektrykę na 24 V, to też uległa w dużej poprawie generator impulsów, gdyż nie ma już żadnych zakłóceń w tym momencie i te impulsy stały się znacznie stabilniejsze. Dzięki temu prędkość przekazywana na SRG też jest znacznie bardziej wiarygodna. W związku z tym poprzednie pomiary troszeczkę są przekłamane.
Następny przystanek Prząśniczki.
No i będę musiał prawdopodobnie wykonać nowe, a może nie tyle co nowe, co po prostu dodawać po 30-40 metrów więcej do odległości, żeby było bardziej z większą rezerwą.
Przystanek na żądanie.
A się na to wychodzi.
Prząśniczki. Przystanek na żądanie.
No a przedostatni przystanek tu jest 14 przystanek. Wysiedli, chyba wysiedli wszyscy. Tak, wysiedli wszyscy, dobra, jedziemy dalej. I zmierzamy ku ostatniemu przystankowi. Mam nadzieję, że wszystko będzie naprawdę nagrane, bo już to jest chyba moje szóste albo siódme podejście już nawet do nagrywania tego konkretnego odcinka.
Następny przystanek Janikowo.
Także już jestem podirytowany i kończę, po prostu mi się już troszeczkę plącze język, bo już po prostu nie wiem co gadać, bo gadam piąty, szósty, siódmy raz dokładnie to samo. I już tak, no już, to już nie jest to samo w tym momencie, także cóż. <laughs> No niestety tak to jest, jak człowiek chce sobie w miarę, jakoś w jakiś sposób w miarę profesjonalnie coś nagrać, a potem się okazuje, że wychodzi dupa.
Janikowo. Przystanek końcowy.
Bo się okazuje, że o czymś zapomniał. Dobrze, dojechaliśmy do ostatniego przystanku. No i koniec. Zakończono realizację kursu. Robimy sobie neutralny bieg.
Otworzymy sobie wszystkie drzwi, wyłączymy sobie światełka. Tutaj niestety jest troszeczkę skopane wyłączenie świateł, także żółta kontrolka, proszę ręczny. No i tyle. Dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. No i oczywiście jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. A jeśli nie subskrybujesz tego kanału, to oczywiście zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Trzymajcie się, no i cześć.